Strzałeczka z tej strony Ymek, witam was w kolejnym poradniku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić okładkę na płytę, projekt od okładki na płytę, ale nie będzie to okładka, którą możecie wysłać do drukarni i zrobią wam z tego płytę, tylko to będzie taka grafika stosowana do kawałków bądź na Spotify lub gdzie tamkolwiek chcecie. Jeżeli chcecie, abym pokazał wam, jak zrobić taką typową okładkę, już naprawdę taki projekt, gdzie wysyłacie do drukarni i oni wam wytłaczają z tego okładki, to musicie pod tym poradnikiem zostawić 250 łapek w górę. Wiem, że długo nie byłem aktywny na tym kanale i moja aktywność i ruch na kanale naprawdę opadły, ale myślę, że wam się uda. Dobra, mam tutaj projekt 2000 na 2000, mam tutaj czarne tło i sporo różnych rzeczy, które znalazłem w Google Grafika, prawda? I teraz tak, zaczniemy sobie od tła, myślę, to będzie najlepszy pomysł, żeby zacząć sobie od tła. Ja mam tutaj taką graficzkę, którą znalazłem właśnie w Google Grafika. Zrobimy ją sobie szarą i taką troszkę przyciemnioną, czyli zmienimy sobie krycie tego tła. Od razu wam mówię, że dźwięk dogrywam już osobno, ponieważ za pierwszym razem nagrał się z mikrofonu nie tego, co trzeba i był po prostu beznadziejny. Mamy tutaj światła, które zrobiłem, te zielone, po prostu nowa warstwa i pędzlem i jakieś listki, które może nam się przydadzą. Zobaczymy. Damy to sobie w ogóle na górę, bo to będzie tak fajnie, powinno fajnie nam wypełniać tutaj przestrzeń. Mamy też liany. Wszystko, jeszcze raz, nie wiem, czy mówiłem, ale jeśli nie, to powtarzam wam, że wszystko jest znalezione w Google Grafika, ewentualnie w jakiejś tam paczce graficznej. Dobra, to sobie połączymy te liany, żeby to tak schludnie wyglądało. Może troszkę przekrzywię. Dobra, jest git. I co my tu jeszcze mamy? Mamy tutaj jakąś taką poświatę, którą sobie po prostu powiększę i to będzie na całą skalę projektu. No jakieś takie ryski, coś takiego. Co tu mamy? Światło. Mamy tutaj takie światło z jakimiś takimi partyklami, to też sobie powiększę. Może fajnie wyglądać, może naprawdę fajnie wyglądać, ale te światła powinny być na górze. Właśnie, damy sobie niżej liany. Ok, światełka na samą górę.
Co tu jeszcze mamy? Mamy tutaj drzewo. Mamy tutaj drzewo. Powiększymy sobie te drzewo. Gdzieś tutaj z lewej strony powinno fajnie wyglądać. Co my tu jeszcze mamy? Tu krycie, krycie, widzę, zmieniam krycie tego światła jednak. Mamy kolejne drzewo, które wygląda w sumie nawet ładniej niż tamto. Może gdzieś tutaj z prawej je upchamy, jakoś pod kątem. Nie, one ma tutaj tą krawędź taką przyciętą. Nie będzie tu pasować w ten sposób, w który próbuję, ale jakby je podmienić, bo te drzewo jest ładniejsze, ma takie fajne liściowe wykończenie. Ok, no jakby je tutaj powiększyć, podmienić, wyeksponować te elementy drewna, drzewa, które chcę, żeby były widoczne, to nie będzie wyglądać tak źle. Tutaj wezmę sobie gumkę, przygumkujemy te liście, bo tutaj widzieliście, ta krawędź też była tak ostro wykończona, tak wycięta. I co my tu jeszcze mamy? Jakieś paprotki, liście, prawda? To się na bank przyda. Tutaj mamy jakieś takie palmowe listki. Ja nazbierałem naprawdę tej roślinności trochę do tego projektu. Wiadomo, że nie wszystko będzie użyte, nie wszystko się przyda, ale to należy kombinować, bo pamiętajcie, że praca graficzna to jest wasza wyobraźnia, wasz zarys, wasz wymysł i to wy decydujecie, jak to wygląda i czego użyjecie. Te paprotki w sumie wyglądają lepiej niż te liście palmowe i trzeba by to podmienić. Trzeba by to podmienić. Tutaj mam jeszcze taki liść, ale te pierwsze wyglądają fajnie, te, które teraz widzicie na ekranie. Gdzieś tutaj z tyłu umieścić, żeby się tak wkomponowało w cały projekt. I tu gdzieś też na środku z lewej. Dobra. Damy sobie też te liście wyżej, już powieloną warstwę i troszkę ją sobie powiększę, bo mam tutaj już pewien pomysł. Pewien pomysł na dodatkowy element do naszego projektu. Damy sobie też to z prawej na górze w rogu, taki liść, może trochę za duży. Ok. I lecimy dalej. Tu jest ten dodatkowy liść paproci. Zrobimy sobie nową warstwę, Ctrl-Shift-N, jakby ktoś nie wiedział, i wypełnimy to sobie jakimś kolorem. Dobra, teraz magiczna różdżka. Zaznaczamy i zaznaczenie, zmień zwężanie i o 50 pikseli powinno być OK. I teraz delete. Usuwamy to tło i mamy taką ramkę. Damy ją sobie niżej pod liście i troszkę ją zmienimy jej rozmiar. Damy ją sobie na środek, na środeczek, no troszkę wyżej, jeszcze wyżej, ok. Mamy to na środku i coś już zaczyna się rzeźbić w tym naszym projekcie. Ja bym tu zmienił kolor tej ramki na jakiś lepszy gradient, coś a la pomarańcz, coś, Może nie, może damy taką barwę kremową.
Z neutralnych. Dobra, niech będzie. Mi się podoba. Mi się podoba. Wrócimy jeszcze do tych naszych liści paproci. Ja bym to powielił sobie tą warstwę, bo zamaskowałbym bardziej te nasze krawędzie ramki. Coś z tym podziałał, prawda? Tu może troszkę mniejsze, pokombinować trzeba. Coś powinno z tego wyjść. Ok, tak samo na górze. Te dodatkowe liście paproci też mogą nam się przydać. Mają inny odcień zieleni, więc będą się i troszkę wyróżniać na tle tych drugich. Jakby je tutaj dać właśnie w rogach, to też mogłoby to fajnie wyglądać. I tak samo duplikujemy te drugie liście i na tych dolnych warstwach dajemy filtr poruszenie. I tak samo zrobiłem z tymi liśćmi niżej. Też powieliłem warstwę i dałem filtr poruszenie. To zrobiło nam taką poświatę tych liści. One się tak troszkę bardziej zaczęły odznaczać, wyróżniać na całym tle. Ok, no i co? Teraz ta ramka, wróciłbym do tej ramki, ona jest chyba troszkę bardziej, troszkę za bardzo, za gruba jest po prostu, więc zaznaczymy sobie różdżką tutaj w środku, tu gdzie wcześniej usuwaliśmy tło, zaznaczamy to sobie i dajemy filtr, przepraszam, zaznaczenie, zmień i rozszerzenie i na przykład o 20 pikseli powinno być ok. No i po prostu znowu delete i mamy już węższą ramkę i tu widzicie, ta krawędź zrobiła się taka ścięta. Według mnie fajnie to wygląda. No i dobra, mamy już węższą ramkę. Teraz pokombinowałbym trochę a tu wam pokażę, też znalezione w Google Grafika, jest to taka tekstura właśnie tej folii. Widziałem, że to jest często używane na okładkach, szczególnie takich tych trapowych. Taki motyw właśnie folii na okładce, to według mnie fajnie wygląda, tylko trzeba to jakoś fajnie wkomponować. Tutaj różne tryby krycia, ale chyba wykluczenia będzie fajne. Wykluczenie powinno być ok. Krycie 45 i ok. No i może to tak wyglądać. Ja bym tu jeszcze coś w prawym dolnym rogu, o, nie to, w prawym dolnym rogu z tym właśnie drzewem, które wcześniej zostawiliśmy, jakoś się wkomponował. Coś może troszkę mniejsze, albo przesunąć. Nie, będzie ok, wystarczy przesunąć. No i ok. Ten prawy dolny róg też już jest ta przestrzeń fajnie zapełniona. Teraz zrobimy sobie napisy. Napisy są ważne, szczególnie jeśli nie jest ich za dużo na okładce. No i dobra, dajmy, że nasz raper będzie się na przykład nazywał, jak on będzie się nazywał? Pomyślmy. Nie będzie się nazywał Palec, będzie się nazywał raper <laughs> Palec.
I damy to sobie wyżej. Jeszcze trochę nad tą folię. Dobra. Mamy rapera, który nazywa się Palec i powielimy to sobie, tylko wyśrodkuję, powielimy sobie. Ctrl J i jego na przykład płyta, czy tam piosenka będzie nazywała się Dżungla. Dżungla. Damy to sobie niżej. Ok. Jednak nie będę tutaj nic pod kątem robił. Palec dżungla. Troszkę to sobie wyśrodkujemy i przeskalujemy. I zajmiemy się obróbką górnego napisu. Damy tu sobie na przykład jakiś kolor, taki bardziej szarawy, coś takiego. Bo tu tryb mieszania jest zmieniony na zwykły, to nie, to musi być troszkę jeszcze jaśniejsze. Taki brudny, brudny, lekko brudny biały. Dobra, do tego obrys na zewnątrz. Rozmiar gdzieś tak koło 20, 10, nie, troszkę więcej, 27, 40, nie, za dużo. 25, około 25, bo to jest taki font, który jak widzicie na dole ma takie kropki i to nie wygląda zbyt fajnie, jeśli jest źle dopasowana grubość. Dobra, kolor gradientu, o tutaj taki ciemnogranatowo-szary, to mi się podoba. I mam tutaj przygotowany takie tło kamienne, taką jakby ala teksturę, którą sobie zrobimy maskę przycinającą. I jeśli wiecie, że już nie będziecie zmieniać tego napisu, w moim przypadku palec, możemy go sobie zrasteryzować. I wtedy pojawi nam się maska przycinająca tej górnej warstwy z kamieniami. Zmienimy tu sobie tryb krycia. Ekran, to było nawet fajne, ale rozjaśnia ekran, jasność, to mieszanie tła, ostrość światka, nie, jaśniejszy kolor. Dobra, niech będzie jaśniejszy kolor, zmienimy sobie krycie na około 40-50 i do tego nałożymy wzorek. Nałożymy wzorek, tu też trzeba zmienić krycie, ale to nie, to chyba nie będzie fajnie wyglądało. To chyba nie będzie fajnie wyglądało. Dobra, ja się tu pobawię z tymi napisami i widzimy i słyszymy się właściwie, jak już te napisy będę miał po prostu ogarnięte. Także szybkie cięcie i zaraz widzimy się z powrotem. Dobra, mamy już napisy gotowe. Mam tutaj palec, dżungla, wszystko jest. Zrobiłbym sobie to troszkę mniejsze i bardziej na środek. Bardziej na środek. Do tego wrzuciłbym sobie może jakieś liście. Może te. Zmniejszyłbym je i dał pod napisy. O, tu mi znikła maska przycinająca, ale zaraz to naprawię. Zobaczmy te liście. Nie, one nie pasują. Wyrzućmy. Może użyjemy coś z tych liści, które już tutaj mam. Ale to zaraz, najpierw naprawię tą maskę. Utwórz maskę przycinającą. Dobra. I tu już wszystko jest naprawione. I zobaczmy z tych liści, które Uzbierałem w tym projekcie. No jak widzicie, jest tutaj trochę tej zieleni nazbieranej i no nie wszystko nam się przyda i przydało. Ale tak jest, jak robicie projekt, to często, gęsto w trakcie zmienia się wizja projektu, nagle wpadacie na jakiś pomysł czy cokolwiek. Nie wiem, może z tym drzewem coś pokombinuję. Zobaczmy tutaj, jakbym dał, co przeskalował, tu z drugiej strony odwrócił, ale nie. Tutaj te krawędzie tych elementów też są przycięte, ale te liście w tym drzewie sporym, tutaj ten element bym wyciął. O, no niech to wróci na swoje miejsce. Ok. Piórem bym to sobie właśnie zaznaczył, wypełnij ścieżkę, utwórz zaznaczenie i Ctrl C, Ctrl V, prawda, tworzy nam się nowa warstwa od razu z tym elementem wyciętym i no, jakbym dał to tutaj i tak samo i powielił Ctrl J i dał z drugiej strony, tutaj wygumkował tą ostrą krawędź, to samo z drugiej strony, to nie wygląda tak wcale w sumie źle. Tu jeszcze przygumkował, no i dobra. Wygląda to już nawet fajnie. Wygląda to już w miarę nawet fajnie, ale zrobiłbym sobie jeszcze takie dodatkowe jakąś taką wstawkę. Może nie, może jednak tym zaznaczeniem nie, ale gdzie to jest? To nie, to nie. O, jest, dobra. Prostokąt i jakąś taką właśnie taki prostokąt przechodzący tutaj pod napisami. Żółty na przykład. Troszkę go niżej, może go dać pod ramkę. Nie, jednak pod ramką nie będzie pasował. Troszkę, a jakby zmienić kolor. Jakby zmienić jego kolor, a tutaj się nie da. Tutaj się nie da. No dobra, no to trzeba otworzyć próbnik. O, i taki ciemny kolor byłby fajny według mnie. Może to jeszcze troszkę powiększyć. O, no. Nie wygląda to głupio. Zrasteryzuję sobie warstwę i nie wygląda to wcale najgorzej. Nie wygląda to wcale najgorzej. Ten prostokąt może w sumie tutaj zostać. Może sobie tutaj zostać. Dobra, ja bym tu jeszcze te napisy troszkę powiększył. W ten sposób. Zrobiłbym sobie jeszcze światła. A tutaj maska kryjąca się utworzyła, ale zaraz to powinienem poprawić. Jakieś takie zielonkawe światła, ponieważ te elementy zieleni są takie troszkę wyblakłe, ale zrobimy sobie pędzlem kilka. Tu znowu się maska przycinająca zgubiła. Dobra, już wszystko ogarnięte. Kilka takich elementów światła. Rozmycie gaussowskie bym na to rzucił. Ok. I tryb krycia. Zobaczmy różne tryby, co by tu, jakby to fajnie jakoś wyglądało.
O, tutaj fajnie tak troszkę ożywiło nam tą zieleń. Tu jeszcze po bokach troszkę dam koloru. No i fajnie, tryb nasycenie może być. Dobra, jeśli wiemy, że już nie będziemy nic zmieniać, możemy wszystko sobie scalić i dać filtr Camera Raw. Tutaj bawimy się, wiadomo, każdy według swojej inwencji. Bawimy się tutaj wartościami, sprawdzamy, co będzie fajnie wyglądać, co źle, światła, cienie, prawda, teksturę, przezroczystość. I tutaj znowu robię szybkie cięcie i zaraz widzimy się z powrotem. No i dobra, moja grafika prezentuje się w ten sposób. Dodałem sobie jeszcze tutaj w prawym dolnym rogu takie ostrzeżenie, które często, często gęsto pojawia się tam, gdzie są po prostu przekleństwa. Jakieś tam bluzgi, prawda, w muzyce. I zapiszemy sobie ten projekt, palec dżungla w PNG i pokażę Wam, jak przerobić teraz tą naszą grafikę pod YouTube. Jeśli chcielibyśmy użyć to na przykład jako jakiejś tam grafiki w wideo, prawda, to tworzymy nowy projekt pod wymiary normalnej, zwykłej miniaturki do filmu. I teraz tak, umieszczamy tutaj nasz ten projekt. Może być nawet troszkę zmniejszony. Dajemy go na środek. Ctrl-Shift-N, tworzymy nową warstwę. Ja bym tutaj dał na przykład kolor czarny. Teraz powielamy Ctrl-J, ten nasz palec dżungla i robimy go na cały obszar roboczy. Dajemy go na przykład na środek, zmieniamy wypełnienie, tak mniej więcej na 30, 35, 40 nawet. Ok, możemy dać na tą dolną warstwę jeszcze filtr rozmycie gaussowskie. Ok. I na naszą górną warstwę na przykład blask zewnętrzny. Ten niebieski nie pasuje, może taki bardziej biały, brudny biały i krycie troszkę mniejsze, z 25 i ok. No i fajnie to wygląda, prawda? Mamy gotową grafikę pod YouTube nawet. I co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że poradnik Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. I pamiętajcie, że jeśli przebijecie ten próg łapek, to nagrywam dla Was poradnik dotyczący tworzenia właśnie okładki na płytę, ale już taką od początku do końca, gdzie później normalnie wysyłacie projekt do tłokarni, tam do drukarni i tworzę Wam już fizyczne okładki. No i okej. Trzymajcie się, do następnego poradnika. Na razie.